No tak na wstępie chciałem powiedzieć, poprzedni film odnośnie naprawy kamery, muzyka grała w tle i panowie czy kto tam z YouTube'a wymyślili sobie, że jakieś głupie kurwa roszczenia. Ciekawe do czego. Ja mam płytę oryginalną, którą zakupiłem w sklepie i słuchać mi jest wolno, ale to, że było słychać muzykę w tle, to i słychać to po prostu na filmie, to nie moja sprawa. No, ktoś głupi jest i nie umie rozróżnić, że muzyka wklejona do filmu jest inna jakość, a muzyka w tle jest inna jakość. Dobra, teraz przechodzimy do innej sprawy. Byłem dzisiaj na składnicy złomu i kupiłem takich fajnych parę rzeczy. Otóż frezy, takie dosyć solidne. Niektóre są tam przytępione, ale można je naostrzyć. Natomiast tu jest frez taki lekko przypalony, ale trzypiórowy. Myślę, że wykorzystam tam do takich celów jak ja. Nie mam ani maszyny CNC wysokoobrotowych, także to mi wystarczy. Freziki są fajne, no. No ten wiertło, no wiertło trzeba trochę doprowadzić, wyczyścić. Łysinka jest dobra, no, na całej długości, tylko trzeba wyczyścić, no. Freziki takie. No. Do tej frezarki, którą mam tam na filmach. No i co jeszcze fajna, najfajniejsza rzecz, zaraz pokażę. O, tu waży trochę. Bardzo fajna praska. Tylko ona miała urwaną tutaj rączkę, znaczy został gwint wewnątrz, to jest gwint 14 i udało mi się to wykręcić. Nawierciłem, wykręciłem. Ona fajna, podejrzewam, że to jest jakaś tam niciarka do nitów, do skóry i tak dalej. No. Ją trzeba doprowadzić do porządku i no, fajne urządzonko. No, dałem 25 zł. Dlaczego? Bo teraz złom gruby podrożał. Złoty 20 za kilogram, to trochę jest, nie? Znaczy w sprzedaży, jakbym jechał sprzedać, a natomiast z chwilą, kiedy kupuję, to na pewno jest drożej, 2,50 czy coś takiego, no. No to by było na tyle, no jestem zadowolony, Fajna sprawa, no. No, skleroza nie boli. Jeszcze nie wyjąłem z torby bardzo ciekawego urządzenia. Nie wiem, czy ktoś to wie, co to jest, bo ja wiem. <laughs> Tu jest takie tego. Na czym rzecz polega?
Niewygodnie. Z chwilą to jest do pompki do roweru. Z chwilą, kiedy zakręcimy to, tylko tam brakuje uszczelki i trzeba będzie ją coś tam wykombinować. I tak, to odkręcamy, przykręcamy do roweru. Powietrze nam, to znaczy do zaworu, do dętki. I powietrze nam nie ucieka. I jak już jest zapięte do pompki, odkręcamy to, prawda? I ten bolec wychodzi i wciska ten nypelek od zaworu. I można pompować. Nie wiem, czyjej to jest produkcji, ale jest zajebista sprawa. Po prostu fajne to jest, że nie na stojąco, bo no nie ma miejsca, szprychy i tak dalej, a tak jest całkiem inaczej. To jest zakręcane. No. W ten sposób, bo zakręcamy na tego. Jak jest zakręcono, odkręcamy to, odkręcamy, nie, wkręcamy, źle mówię. Wkręcamy i tego, no nie będę się powtarzał, no to by było tyle. No, następna sprawa, trochę śrub wziąłem, takich nówki. Tam był ten, w kartonach to było zapakowane. A drobny gwint. Trochę tego jest, no. Nakrętki i bardzo fajny wał. Tylko tej nie ma tej nakrętki ani tej. Tu jest stożek MK2. Szkoda, że nie jest przewiercony na całej długości, no. Ale jest zajebisty, no. Tu można założyć łożyska stożkowe, tuleję jakąś dociskową. Następne łożysko, następne łożysko, mamy tam tego i dokręcić śrubą. Kasowanie tak zwane luzu. Także dzisiejszy zakup był naprawdę fajny.